Przy mikrofonie Paweł Kmiecik, gościem Dnia Radia Zawiercie w poniedziałek 30 listopada jest Patrycja Gotfryd, wokalistka, gitarzystka z Niegowonic. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry.
Była Pani gościem dnia w czerwcu, dziś łączymy się akurat zdalnie. To nie z tego powodu, że jesteśmy na kwarantannie albo jesteśmy zakażeni, tylko z wygody i z możliwości tego, że daje takie opcje technologia, a słyszymy się w związku z tym, że pozwolę sobie najpierw przeczytać wpis sprzed kilku dni z Facebooka Patrycji Gotfryd. W końcu się doczekaliśmy, płyta jest już dostępna. Zbiór powstał przy współpracy wielu wspaniałych ludzi. Gdyby nie oni, prawdopodobnie nigdy nie zrealizowałabym tego materiału. No to najpierw najogólniej, co to jest zbiór?
Zbiór dlatego, że zebrałam po prostu materiał, czyli utwory, które tak naprawdę nie były początkowo jakoś robione szczególnie pod płytę, no ale też dlatego, że zebrałam wielu ludzi, muzyków, z którymi wcześniej miałam do czynienia bądź nie, ale po prostu oni się zebrali i stworzyliśmy coś fajnego i stwierdziłam, że byłoby fajnie to wydać po prostu.
To, że w czerwcu rozmawialiśmy o teledysku, wtedy nowym, to był przedsmak tego zbioru.
Nieświadomie chyba, ale tak, to był chyba przedsmak.
Co się w zbiorze znajduje?
Mamy 6 utworów i tak naprawdę w każdym z tych utworów występuje ktoś inny, czyli osoby, z którymi miałam przyjemność pracować. Pierwszy z nich, czyli właśnie Na krawędzi świata, udało mi się stworzyć przy współpracy pana Piotra Trąbskiego i pana Grzegorza Seweryna, który jest kompozytorem muzyki filmowej. I tak nieświadomie zaczęliśmy działać, no i tych utworów się nazbierało troszkę z różnymi ludźmi, dlatego postanowiłam po prostu wydać tą płytę.
W tej chwili chyba tylko jeden utwór jest na razie dostępny na YouTubie.
Nie, jest ich więcej, jest też ławeczka na pewno. Z dniem premiery płyty wrzuciliśmy Rancho i wideo, które udało się zrealizować. No i tak na bieżąco staram się w miarę udostępniać te utwory. Został mi ostatni, który też na pewno się znajdzie na YouTubie, no ale czekam oczywiście, żeby nie wrzucać od razu wszystkiego.
Gdzie tę płytę można dostać?
Płyta jest dostępna u mnie. Ja jestem osobą, <laughs> która posiada wszystkie 500 sztuk. No i jeżeli ktoś jest chętny, no to po prostu ja kontaktuję się z takimi osobami i nie ma problemu żadnego, nawet z wysyłką, jeśli jest taka konieczność.
To jest płyta wydana dzięki Łazom, dzięki Urzędowi Miejskiemu w Łazach.
Tak, urząd był głównym sponsorem całego projektu.
Czyli wiadomo, że nagrania i też samo wydanie, co jest dosyć kosztownym przedsięwzięciem.
Ja jednak trochę będę dopytywać o coś więcej na temat zbioru, bo takie mam wrażenie, artystka bardzo skromna jest i za wiele o swoich utworach nie mówi. No więc jakie niespodzianki muzyczne, jakie niespodzianki słowne, co może znaleźć odbiorca, na co powinien się przygotować? Dużo pytań.
Tak naprawdę ja jestem sama zaskoczona, bo zawsze jakoś działałam w jednym gatunku muzycznym, czy w dwóch, gdzie to była ballada, poezja śpiewana, a w tym przypadku udało mi się zrealizować utwory też w całkiem innym gatunku, w którym nie byłam przekonana do końca, że się sprawdza, ale okazało się, że jednak fajnie to wyszło. Znajdziemy na pewno trochę country na tej płycie. Znajdą się też dwa covery, może mniej znanych utworów, ale właśnie Marii Rodowicz między innymi i Pektusa. No i też chyba w takim moim gatunku, czyli trochę ballady, trochę poezji śpiewanej, więc tutaj mamy taki zbiór właściwie też różnych gatunków.
To taki świetny czas, chyba coś nam się tutaj dzieje dźwiękowo, jakieś głosy się robią. Czy to tylko u mnie słychać?
No, u mnie było w porządku do tej pory.
Chyba nie słychać.
Tak.
Miejmy nadzieję, że to tylko chwilowe i zaraz się wszystko wyprostuje. Nic nie zmieniłem w ustawieniach, to coś na łączach. Chciałem powiedzieć o tym, że to chyba też dobry czas, bo więcej siedzimy w domach i może trochę taka muzyka jest pod ten klimat po części.
Po części myślę, że tak, ale też na pewno było dosyć dużym wyzwaniem stworzeniem czegokolwiek w tym okresie pandemicznym, ze względu na ograniczone kontakty, no ale też możliwość poruszania się. Ale myślę, że jak najbardziej jest to taka płyta, którą możemy posłuchać jadąc gdzieś samochodem, ale również siedząc w domu, po prostu zwykły relaks, tak?
No i weszliśmy już na kolejną kwestię, o którą chciałem zapytać. No właśnie, to już było trochę wyjaśniane w wywiadzie w czerwcu, no ale to dawno temu było, więc warto przypominać, jak nagrywanie w czasach koronawirusa wygląda.
Jest to na pewno utrudnione ze względu na to, że chociażby ten utwór Rancho miał być początkowo nagrany z panem Kaimem, który niestety po prostu nie był w stanie ze względów zdrowotnych, więc to było duże wyzwanie, żeby znaleźć zastępstwo, chociaż wcale tak nie odczuwam tego, żeby to było zastępstwo tak naprawdę, bo utwór wyszedł bardzo fajnie i nagrałam go z panem dyrektorem Miejskiego Ośrodka Kultury w Łazach, z panem Grzegorzem Piłką. No i naprawdę jestem mile zaskoczona.
Który, jak to na dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury przystało, potrafi tańczyć, śpiewać i wszystko robi genialnie.
Tak jest. No tego nie można niestety odmówić. Pan dyrektor świetnie zaśpiewał, ale też jest dobrym muzykiem, także bardzo dobrze nam się współpracowało razem.
O to też już chyba pytałem, ile czasu, ile emocji, ile prób was to kosztowało?
Przyznam, że bardzo dużo moich emocji też ja włożyłam w to dużo pracy, chociaż na początku tak nieświadomie, jak mówiłam na początku, że płyta po prostu powstała dosyć spontanicznie, ale w momencie, kiedy już zdecydowałam się na to, że wydajemy ten krążek, no to kosztowało mnie to sporo emocji i też stresu związanego z pandemią i z całą jakby otoczką nagrywania tego i kontaktowania się z tymi ludźmi. Później oczywiście robiliśmy sobie też wideo do tych dwóch utworów, czyli do Sprawy picia, która znajduje się na płycie, ale jeszcze jej nie ma w internecie. No i tak.
Sprawa picia?
I Rancho.
Czy chodzi o picie herbaty na przykład?
<laughs> Też. No tutaj warto posłuchać, tekst jest, to jest cover, ale tekst ma tutaj dużo, dużo możliwości, jeśli chodzi o odbiór jego, więc nie jest taki oczywisty. Ale problem był, myślałam, że będzie problem z wideo, no bo faktycznie trzeba było zebrać trochę osób, no ale jakimś na szczęście naszym fartem wszystko się udało, więc jak najbardziej jestem zadowolona.
Będzie teraz bardzo brutalne i trudne pytanie. Czasy koronawirusa dotykają wiele branż i branża artystyczna jest jedną z takich właśnie. Artyści znani, rozpoznawalni powszechnie, ogólnopolsko, może nawet szerzej, pewnie mają może łatwiej, choć trudniej też, bo mają z kolei sztaby ludzi, których też zatrudniają i muszą w tym czasie jakoś wynagrodzenia im wypłacać, no ale tak się przynajmniej wydaje, że z tej racji, że ich utwory są emitowane na bieżąco w różnych radiach, że tantiemy pewnie jakąś może większą albo mniejszą stróżką pieniędzy płyną, no a czy ten czas koronawirusa jest dobry na rozpoczynanie, może nie rozpoczynanie, ale na kolejne etapy młodego artysty, młodej artystki.
Jest to na pewno płodny czas, jeżeli chodzi o samo podejście jakby do muzyki, czyli jest dużo czasu na to, żeby siąść, żeby się zastanowić, żeby coś napisać, stworzyć, ale na pewno nie jest to łatwy czas pod kątem wydawania takich utworów, no i też na pewno finansowych, bo oczywiście to się wiąże z finansami, więc to jest duży problem.
Ale są różne możliwości, jak widać, można wydać płytę w czasach pandemii, więc wszystko jest możliwe.
No i pewnie z taką nadzieją, że ta pandemia nie potrwa wiecznie, że za może, nie wiem, kilka miesięcy, kilkanaście, no chyba nie kilka lat, wróci wszystko do normy i znowu będą mogły się odbywać w różnych, jak Polska długa i szeroka, miejscach kultury, wydarzenia, w których będzie miejsce, przestrzeń do takich występów na przykład.
No, mam nadzieję, bo mnie osobiście brakuje tego spotkania z ludźmi, ze sceną, ale też brakuje mi takich imprez w Polsce, gdzie po prostu szło się na jakiś koncert i to na pewno bardzo mocno to odczuwam i najbardziej mi chyba tego brakuje.
Jakieś pomysły, jakieś plany, jeśli chodzi o coś online na przykład?
Bardzo chcielibyśmy z wszystkimi uczestnikami tej płyty zrobić koncert, ale jednak bylibyśmy za tym, żeby zrobić go po prostu już w normalnych warunkach, czyli nie korzystając z technologii, tylko zwyczajny koncert. Takim przedsmakiem może są te wideo, które udało nam się nagrać na scenie, no ale nie ukrywam, dla mnie to było dosyć trudne doświadczenie ze względu na to, że mnie osobiście ciężko śpiewać po prostu do kamery czy grać. Wolałabym jednak, żeby po drugiej stronie byli odbiorcy, tak, czyli żywi ludzie po prostu.
No więc jak ktoś chciałby posłuchać twórczości i chciałby płytę Zbiór wysłuchać albo nawet posiąść, to może napisać albo najpierw odszukać i posłuchać utworów, które są na YouTubie Patrycja Gotfryd na Facebooku i nie tylko, albo po prostu napisać i o płytę poprosić, tak? Wszystko chyba dobrze mówię.
Tak, jestem też na innych platformach, jak Spotify na przykład, czy Tidal, czy wszystkie chyba z możliwych współcześnie, więc jak najbardziej nie ma ograniczeń.
No to jeszcze pytanie na koniec, kiedy sobie rezerwować kolejny wywiad z panią, czyli kiedy kolejny utwór, teledysk, płyta? Zaraz na początku roku, czy troszkę później?
Szczerze powiedziawszy, w całym wirze tych moich przygód z muzyką dostałam bardzo fajny tekst na taką kolendę, która będzie realizowana w środę, więc tak naprawdę na dniach.
A no to ja już, to ładne kwiatki z mojej strony. Ja chciałem być już taki trochę zapobiegliwy, powiedziałem na początku roku, a to się okazuje, że gdzie tam na początku roku, za kilka dni.
Tak, bardzo bym chciała. Jestem trochę zmęczona, nie ukrywam, tą pracą, ale na tyle mam tej energii dużo, słysząc te teksty i tworząc muzykę, że jak najbardziej chcę to zrealizować. Tym bardziej, że grudzień to już jest nasz czas taki bliski świąt, więc jak najbardziej.
No to w takim razie do wszystkich kanałów komunikacji zapraszamy do śledzenia. Jak widać, dużo się też nawet na dniach będzie jeszcze działo. Bardzo dziękuję, dużo zdrowia.
Dziękuję i wzajemnie.
Państwa i moim gościem była pani Patrycja Gotfryd, wokalistka, gitarzystka z Niegowonic w gminie Łazy. Miejmy nadzieję do zobaczenia już w studiu Radia Zawiercie i miejmy nadzieję, że wkrótce do usłyszenia przy okazji kolejnych, jak zwykle udanych muzycznych przedsięwzięć.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.